W otwarte karty Paweł Jantura, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Benedykt Ksiądzyna, radny Rady Miejskiej z ramienia Platformy Obywatelskiej. Witamy, panie radny, serdecznie w naszym studio.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
W poniedziałek odbyła się ostatnia sesja Rady Miejskiej w obecnej czteroletniej kadencji. Jak, jak pan ocenia tą kadencję?
Tak, tutaj na początku małe, małe sprostowanie, bo jestem radnym Legnickiego Forum Samorządowego, prawda?
Ale, ale klub Platformy Obywatelskiej.
Ale tak, to znaczy nie tyle klub Platformy Obywatelskiej, bo yy, należ, nie należałem do żadnego klubu, byłem radnym niezrzeszonym i, i na samym początku, kiedy, kiedy przyszło mi pełnić mandat radnego, wszystkim klubom oznajmiłem, że nie będę należał do żadnego klubu, natomiast w sprawach merytorycznych dla miasta, kiedy będą podejmowane sprawy, to przyjdę dla, na każdy klub. Każdy, kto mnie zaprosi, będzie chciał rozmawiać na tematy miasta.
No to dobrze, panie radny, to sprostowaliśmy w takim razie e, tą sprawę techniczną.
Tak.
To w takim razie e, jak pan ocenia tą zakończoną już e, kadencję?
To znaczy, no, moja kadencja była bardzo krótka, bo trwała niecały, niecały rok. Pełniłem mandat radnego. I jak trwała wczoraj i bezpośrednio po sesji, próbowałem podsłyszeć kilka, kilka wypowiedzi kolegów radnych, koleżanek. Niektórzy stwierdzili, że była bardzo nudna, inni stwierdzili, że stwierdzano, dyrektorzy stwierdzali, że była to bardzo dobra kadencja Rady Miasta, inni właśnie, że była nudna, bo decyzje zapadały większością głosów, głosując bezdyskusyjnie, przyjmowano pewne sprawy. Były od czasu do czasu, no trudno nazwać incydentami <laughs> sytuacje, które były, ale powiedzmy takimi happeningami, które odbywały się. Ja osobiście przez tych kilka miesięcy będąc to doznawałem właściwie takiego troszeczkę szarpania. Powiem szczerze, nie było to Nie było zbyt wielu spotkań, na które, tak jak wspomniałem, zapraszano mnie. Rzeczywiście klub Platformy Obywatelskiej zapraszał mnie na swoje spotkania i, na, i uczestniczyłem w spotkaniach klubu, gdzie omawiane były rzeczywiście sprawy dotyczące miasta, chociażby sprawa śmieci, bo pierwszą, pierwszą akurat uchwałą, o której debatowaliśmy, na którą, na której temat rozmawialiśmy, kiedy przyszedłem do Rady, właśnie była ustawa dotycz-, uchwała dotycząca, dotycząca śmieci. Więc oceniając, no nie będę stawiał tutaj jako belfer, <laughs> prawda, oceny od jeden do sześciu, bo dzisiaj jest...
No to może uniknijmy.
<laughs> Tak, to może tego będziemy unikać.
W dwóch zdaniach, panie radny, w dwóch zdaniach.
Ja myślę, że ten moment mojego przyjścia do Rady i, i, i ten czas, który, który ja spędziłem w Radzie, mogę nazwać dobrym, dobrym czasem. Czasem, kiedy, kiedy odświeżyłem sobie, nie będąc przecież przez sześć lat, siedem lat, nie będąc w Radzie.
Tak porównując do, do poprzedniej kadencji i tą kadencję, to chyba różnica jest taka, że w poprzednich kadencjach, kiedy właśnie pan jeszcze też zasiadał w Radzie Miejskiej, sporo było dyskusji, często, często gorących, delikatnie mówiąc, gorących dyskusji na sesji. W tej kadencji trochę tego zabrakło. Zabrakło takiej wymiany zdań, czasami nawet tak, żeby ci radni się konstruktywnie pokłócili. Bardziej to się chyba jakby ta polityka zeszła na posiedzenia klubowe, na komisje, natomiast na, ja jako dziennikarz odbierałem tę sesję trochę rzeczywiście trochę nudne. Trochę mało się działo.
Tak, jest, tak, rzeczywiście mało się działo, ponieważ no, przez rok, jeżeli zasiadałem teraz w Radzie, przez rok, gdy nie było jakiejś większej przerwy po to, ażeby jeszcze dodyskutować pewien temat, to się na pewno nie działo.
Mm-hmm.
Na pewno nie było polemik. Jeśli to było parę kłótni, a różnica między kłótnią a polemiką jednak jest, <laughs> prawda? I myślę, że, że tego, tego brakowało.
Brakowało, brakowało.
Tego brakowało, tych polemik, tych takich konstruktywnych rozmów, które temat, no chociażby nawet wczoraj, temat dotyczący, dotyczący strategii.
Mhm.
Nie było tam jakiejś potrzeby właściwie dyskutowania.
Mhm.
Potrzeba może by się zrodziła, ale cała rozmowa poszła w kierunku kłótni, w kierunku, no, zostało zrobione coś, co jest um, najlepsze, <laughs> prawda? I tutaj y, próbowano znaleźć coś, co będzie najgorsze, na tej zasadzie. Więc y, cała, cała spłycone, bo, bo, bo nie było, nie było rozmowy, rozmowy właśnie merytorycznej, natomiast no, udział w, w kłótniach, ja unikam czegoś takiego, Nie, nigdy nie, nie, nie zabieram głosu w sprawach, kiedy, kiedy cała, całość jest sprowadzona do, do kłótni.
Czyli trochę taki spłyco, spłycony, bardzo ważny temat dla miasta. Jak przystało, jak przystało na reprezentanta świata kultury tej wyższej. Właśnie do tego przejdźmy i może zostawmy już tą kadencję, ona jest zakończona, mówmy o przyszłości. Jesteśmy w środku, w samym epicentrum kampanii wyborczej. Pan oprócz tego, że jest radnym, jest pan nauczycielem w Szko- Legnickiej Szkole Muzycznej, no i przede wszystkim znanym legnickim dyrygentem, szefem Legnickiej Orkiestry Symfonicznej. Temat filharmonii jest jednym z tematów dzielących polityków, kandydatów w toczącej się kampanii wyborczej. To co, ta filharmonia w Legnicy jest rzeczywiście potrzebna, czy nie? Bo jedni uważają, że jak najbardziej tak, ale są też krytycy. Niektórzy twierdzą, że, że Legnicy no, filharmonia nie jest potrzebna.
To jest tak, jak no więc właśnie, to jest tak jak z odpowiedzią na pytanie i, i w ogóle na zagajenie, czy byłeś, czy lubisz operę?
Jest potrzebna, czy nie jest potrzebna?
Daj spokój, nie lubię opery, ale czy byłeś w operze?
Nie.
No nie, prawda? I to jest dokładnie tak samo, gdzie nawet na forach przecież y, czyta się różne wypowiedzi y, samych Legniczan, y, którzy y, wypowiadając się, myślę, że nigdy nie byli y, w filharmonii, nigdy nie byli w operze, nigdy nie uczestniczyli w tej tak zwanej, jak to jest nawet w strategii ujęte, kulturze wysokiej. Ja niekoniecznie zgadzam się z tym terminem kultura wysoka. Oczywiście tutaj rozumiem całe działania.
No jednak filharmonia od disco polo czym się różni?
Tak, oczywiście, ale czy to nazywać jej kulturą wysoką, prawda?
To trzymajmy się tych podziałów. <laughs>
Myślę, że są inne, trafniejsze, trafniejsze oceny, ale myślę, że tak.
No dobrze, już
Filharmonia w Legnicy była już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, a więc bezpośrednio po wojnie. Orkiestra symfoniczna była przed wojną, między, w okresie międzywojennym, była przed pierwszą wojną, była w dziewiętnastym wieku. Była jedynym zespołem na Dolnym Śląsku. Czy to są dobre tradycje, kiedy sięgamy do tradycji Legnicy? Myślę, że tak. Przynosiła na chlubę yy, orkiestra, przynosiła chlubę Legnicy zarówno tu w tym rejonie Dolnego Śląska, w Polsce, w Polsce, bo wspomnę tysiąc osiemset siedemdziesiąty drugi rok, Legnicka Orkiestra Symfoniczna grała na pogrzebie samego Stanisława Moniuszki. Moniuszkę chyba każdy zna, więc myślę, że jest to zaszczyt, jeżeli ten zespół bierze w udział w takiej ceremonii. Legnicka Orkiestra Symfoniczna grywała w wielu, wielu miejscach w całej Europie.
dobrze.
Kontynuując tak wspaniałe tradycje, więc tradycja to jest jeden punkt, który nakazuje nam, żeby, żeby było.
Na pewno tradycje są. Mhm. Ale co teraz zrobić, żeby ta, żeby ta filharmonia powstała?
Dzisiaj,
Bo przypomnijmy, że plan jest, ta, plan, plan jest taki, żeby zagospodarować budynek byłego po kinie Ognisko.
no więc właśnie, po kinie ognia, tak.
Mamy tam spory problem. Miasto sądzi się od lat ze spółdzielnią Społem.
Tak, rzeczywiście sprawa jest w sądzie.
Jak, jak to zrobić w takim razie? Bo sporo o tym mówicie.
Więc właśnie, sporo o tym mówimy.
Sprawa jest skomplikowana.
Dlaczego? Na pewno bardzo skomplikowana jest, ale czy mamy czekać, bo sprawa jest skomplikowana, tak jak czekano z kinem Bałtyk, jak czekano z kinem Kolejarz, już ich dzisiaj nie ma, prawda?
Nie ma. Mhm.
A zatem czy będziemy dalej czekać i, i, i tylko czekać? Ja myślę, że należałoby przystąpić do działania. Na pewno są instrumenty. Ja nie jestem prawnikiem, ale myślę, że na pewno prawnicy znaleźliby punkt zaczepienia, w którym można byłoby sprawę rozwiązać. A zatem poza tym, z tego co orientuję się, to pan prezes Społem, bo chyba tak ta spółdzielnia dalej istnieje, uzurpuje sobie prawo do tej innej części, tej, której parterowej i tej, którą, którą zawiadywał.
Tak, tak, tak. Parterowej.
Natomiast to, co jest na górze i to, co jest, należy do miast, do, do, do kina Ogniska, może w ten sposób, bo miasto w tej chwili zawiaduje, a skoro do miasta należy, no to miasto dysponowałoby i w jakiś sposób mogłoby jakoś yy, zagospodarować yy, kino.
Do miasta. Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Natomiast no, nie zagospodarowuje, czyli nie należy. <laughs> Nie należy to do miasta, prawda? Ten pad, który w tej chwili jest, myślę, że można byłoby rozwiązać i przystąpić do działania, a nie czekać na to, aż to, aż to się zawali. Więc myślę, że tutaj pole do popisu dla prawników jest dość duże. Poza tym myślę, że ta część już mogłaby być zagospodarowana. Oczywiście nie możemy jako, i tutaj no, przepis ten akurat znam, jako radny muszę <laughs> znać również, że <clears throat> gmina nie może inwestować na terenie, który do, do niej nie należy. Więc rzeczywiście, jeżeli nie należy jakaś ta część, to pozostała należy jednak i kino Ognisko należy. I myślę, że tutaj można byłoby tą sprawę no, już rozwiązać albo próbować rozwiązywać, a nie czekać, że zjawi się oto ktoś. Tym kimś w tej chwili jest marszałek, który zjawił się, który, któremu zadeklarował pomoc i ja myślę, że tu należałoby z tego skorzystać.
I zadeklarował pomoc. Poczekamy na realizację obietnic pana marszałka, a to po wyborach pewnie może się dużo zmienić. Natomiast
Ja bym tutaj, przepraszam, <laughs> pozwolę sobie, <laughs> przepraszam, brzydko wciąć się, natomiast uważam, że tak jest.
trzy zdania, panie radny, na temat filharmonii.
Nie jest to, że to jest akurat teraz okres przedwyborczy i stąd te obietnice.
Mhm.
To jest jedno zdanie. Drugie <laughs> zdanie, rozmowy na temat kina Ognisko i utworzenia w niej, w nim filharmonii prowadzone są od czterech lat. W tej chwili ten temat stał się tematem, który można, można zakończyć, ponieważ są pieniądze, po które możemy sięgnąć, pieniądze unijne, w nowe rozdanie pieniędzy unijnych. Tam będzie potrzebny duży kapitał, ażeby doprowadzić to wszystko w tej chwili do, do porządku. Stąd też ten temat dzisiaj bardziej tak nabrzmiewa. A że mamy kampanię wyborczą, no to jest sześć plus.
Miejmy nadzieję, że ten budynek zostanie uratowany.
I teraz z centrum miasta przenosimy się na jego obrzeża, konkretnie na osiedle Piekary. Jest pan mieszkańcem Piekar i to właśnie z tego, z tego osiedla jest pan, reprezentuje pan mieszkańców tego osiedla w Radzie Miejskiej i też ubiega się pan o mandat na kolejną kadencję. Jaki jest plan na Piekary? Jaki, jaki jest największy problem według pana na dzisiaj Piekar?
Problem. No problem jest parkingi. To jest największy problem.
To typowe chyba dla osiedli, bo podobnie jest na osiedlu Kopernika.
To jest dla osiedla i dla całego miasta w tej chwili, bo rzeczywiście yy, biorąc powiedzmy dziesięć lat temu yy, Legnicę, a dzisiaj no więc
Mhm. To co zrobić, żeby, na, żeby mieszkańcy Piekar nie przeklinali pod nosem, gdy wracają z pracy i nie mają gdzie postawić swojego auta?
ja myślę, że przede wszystkim pewne zrozumienie, że no nie każdemu uda się postawić samochód pod yy, bramą, w której <laughs> mieszkam. To, to raczej jest niemożliwe.
To idealne rozwiązanie, ale niemożliwe.
<laughs> Jest to niemożliwe. Również teren nie jest z gumy, też się nie naciągnie. Natomiast całość widzę, rozwiązanie problemu w całości myślę, że to jest to, że będziemy, zaczniemy budować parkingi wielopoziomowe, ogólnodostępne dla, dla mieszkańców. Są miejsca na osiedlu, które zostały chociażby wydzierżawione. Myślę, że one są jednak no, nie do ruszenia na chwilę obecną, ale do tego, żeby zbudować na tych miejscach parkingi wielopoziomowe, żeby udostępnić te tereny. Jest kilka terenów, które są pustostanami, nieruchomość stoi, prawda, a ludzie nie mają gdzie parkować, więc jeżeli mówimy dzisiaj o nowych pieniądzach, o nowym rozdaniu pieniędzy unijnych, stamtąd również jest możliwość sięgnięcia i zaczerpnięcia tych pieniędzy i zbudowania wespół z wiele inicjatyw zresztą do tej pory było.
No dodajmy też, że, że to też nie jest tylko kwestia też polityki miasta, tylko też spółdzielni mieszkaniowej.
Oczywiście.
W nowym rozdaniu unijnym spółdzielnie mieszkaniowe też mogą starać się o dofinansowanie unijne.
Oczywiście właśnie o tym chciałem powiedzieć, że wiele inwestycji, wiele poczynań gospodarczych wrobiono wespół z spółdzielnia mieszkaniowa Piekary i miasto, gmina, więc tego typu działania również mogą być robione przez i spółdzielnie, i miasto.
I miasta.
Sięgając po środki zewnętrzne, myślę, że w tym momencie naprawdę można ten problem rozwiązać. Jest to problem do rozwiązania i wydawałoby się, że pieniądz odległy, bo gdzieś tam unijny, ale nie, on jest tutaj u nas, on będzie tutaj u nas i jest to możliwe do rozwiązania. Więc parkingi to jest, to jest taka główna bolączka. Inną to również brak terenów, proszę zobaczyć, odrastają te drzewa, które, które są i, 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 i sprawiają, że osiedle staje się przyjemniejszym osiedlem. Ale na to trzeba czasu. Jest wiele miejsc, które gdzieś tam już dawno, dawno temu obiecywano, że będą parki, że będą miejsca wypoczynku. I słyszy się bardzo często, szczególnie latem.
Panie, tutaj jest jak na patelni. <laughs> I rzeczywiście jest jak na patelni. Gorąco, nie ma gdzie ani usiąść, bo nie ma ławeczek zbyt wielu.
Czyli brak tych miejsc rekreacyjnych, tak?
Brak tych miejsc rekreacyjnych, miejsc, w których mogliby się spotykać yy, legniczanie tej części miasta.
Mhm. I czas nas goni, a więc krótko jeszcze tak na zakończenie. Władze spółdzielni mieszkaniowej od pierwszego stycznia zapowiedziały podwyżkę, kolejną podwyżkę czynszów. To jest jakby kwestia oczywiście spółdzielni, a nie Urzędu Miasta. Natomiast w kampanii wyborczej niektóre siły polityczne, ugrupowania no, zbi- próbują zbić sobie na tym kapitał. Oczywiście mają prawo wypowiedzieć się na ten temat. Sojusz Lewicy Demokratycznej stanów, stanowczy sprzeciw wyraził przeciwko tej podwyżce, krytykując, nie zostawiając suchej nitki na, na prezesie spółdzielni mieszkaniowej. Podziela Pan zdanie kolegów z S L D?
Nie, nie podzielam zdania. Yy, oczywiście mamy kampanię wyborczą i stąd yy, taka, yy, taka agresja, chyba tak by można było to nazwać, taka agresja w kierunku spółdzielni mieszkaniowej.
Mhm.
Yy, Od, o ile ja się dobrze orientuję, bo w tej chwili członkiem spółdzielni mieszkaniowej już <laughs> nie jestem, przeprowadziłem się, a zatem nie, nie jestem członkiem spółdzielni mieszkaniowej, ale z tego co orientuję się, kiedy uczestniczyłem w pracach Rady Nadzorczej w spółdzielni mieszkaniowej, to yy, przez wiele lat nie było żadnych podwyżek robionych.
Mhm.
O ile pamiętam, to chyba przez osiem lat nie było żadnych podwyżek mieszkaniowych.
Mhm.
Proszę zwrócić uwagę na to, jak zmieniło się, zmieniło się osiedle Piekary, jak yy, zrobiło się i kolorowo, przyjemnie, kiedy się wjeżdża.
Mhm. Czyli podwyżki są konieczne, żeby osiedle rozwijało się, tak?
Czyli ja uważam, że zarząd spółdzielni, Rada Nadzorcza spółdzielni na pewno dobrze wyliczała i najprawdopodobniej była sytuacja, w której jako spółdzielnia, spółdzielnia przede wszystkim to mieszkańcy bloków i mieszkańcy Piekar, więc wszyscy na pewno musieliby wydać jakieś pieniądze, jeżeli taka potrzeba jest i ja myślę, że to zostało na pewno przemyślane.
Dziękuję panie radny za wizytę w naszym studiu. Państwu również dziękuję. Do widzenia Państwu.
Dziękuję bardzo, dziękuję panu.